Dziewczynka idzie na spacer. Dzień dobry, słoneczko, jak się czujesz? <laughs> W głowie mi się kręci. Dzień dobry, trawko, jak się czujesz? Dobrze. Dzień dobry, niebo, jak się czujesz? <laughs> Nie wiem. <laughs> O, Mikołaj, co ty robisz? <laughs> Babu, babu. <laughs> Może się pohuśtamy? Babu, babu. <laughs> Ninja. Wchodzi ninja razem z, ze swoim kolegą. Lej zły na niego, on go kopie i wpadają na słońce. Słońce wyrzuca na niego ogień, no i kły mu się palą, a potem woda go zamraża całego i się niszczy. Hurra! Dziewczynko, zapraszam cię na spacer. Ładnie słoneczko świecisz. Ładnie świecę, bo kwitną kwiatki. Idę na huśtawkę. O, koszyczki. Wraca do domu, he, je obiad. Kura ratuje mysz. Ko, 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 ko. Pi, pi, pi. Kura się zmalowała. Zjadła węża, uratowała mysz. Pi, pi, pi. Jestem słońce. A ja jestem niebo. Posuń się. To ty się posuń. Słońce wypuszczę kuje. Au. Kuja.
Reszta jest mój was. Telefon to jest zły.
H.
Na samym początku walcą zagłębi.
H. Ś.
Ten na akcji. Tam nastąpi talon. Babu, babu. Niam, niam, niam. Niam, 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 niam.
Koniec. Film zrealizowała Magda przy pomocy
Natasza, Zoja, Marysia, Hania.
<laughs> i tyle.
Filmie księżniczki. Zapraszam cię na trzydziestkę. Księżniczka leci na mężu. Smaku, smaku, smaku.
B.
<laughs> Koniec. Film zrobiła Zoja. Dziewczynka śpiewa. Wszyscy są. Witam was. Zaczynamy, to już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, trzy. Dziewczynko, witaj dziewczynko, jak się ma, jak się ma. Witaj dziewczynko, witaj dziewczynko, jak się masz? <laughs> Babu, babu. Babu, babu, babu. Babu, babu, ba. <laughs> Koniec babu. Natasza, Marysia i Kamil. Babu, babu.